Słuchajcie, moi drodzy, korzystając z okazji, że jesteśmy tutaj w Dolinie Rzeki Drwęcy i teraz tak, powiedzcie mi, skąd ta rzeka, nasza Drwęca, wypływa? W pobliżu, tak? Olsztynka. Jaka miejscowość? Jaka miejscowość?
Na wycieczce byliśmy tam.
Olsztynek, tak? Ostróda, te tereny, ale dokładniej, dokładniej. Jaka miejscowość? Drwęc, tak? To słyszałem tutaj, tak? Drwęc. Słuchajcie, na początku oczywiście jest małym źródełkiem, podobnie jak nasze te strumyczki w Ciemniku czy w terenach tutaj pobliskich.
Drwęca.
Mały strumyczek od razu na początku już staje się rezerwatem, od samego początku. Rzeka Drwęca jest największym rezerwatem,
Moje.
najdłuższym rezerwatem w Polsce
10 sekund leżała. A to za pięciu.
i jest to ewenement w skali kraju. Dlaczego w skali kraju ewenement? Dlaczego akurat rzeka Drwęca jest tym ewenementem? Bo jako rezerwat przyrody,
Kręta. Czysta jest. Miałem ją powiedział.
do rezerwatu przyrody w zasadzie nie ma wstępu. Tutaj zezwolenie dla wędkarzy, szczególny przywilej. W całej Polsce nie ma takich rezerwatów, żeby wędkarze gdzieś tam mogli udać się na rybki i tak dalej. Natomiast na Drwęcy wiecie doskonale, że można łowić ryby.
Których nie ma.
Troszeczkę się od tego odeszło.
Dobra. Jeżeli chodzi
Jakie drzewa liściaste, jakie drzewa iglaste dominują w dolinie rzeki Drwęcy?
Ale do przodu.
Przede wszystkim, proszę bardzo, jakie drzewa widzimy, jakie to są lasy?
Wierzby.
Wierzby!
Dobrze, wierzby. Ktoś powiedział, że dęby?
To ja mówiłem wierzby. Wierzby!
Wierzby, okej. Teraz tak, wierzba, jakie jeszcze inne drzewa?
Tam brzoza rośnie.
Brzozy, tak? Brzozy.
Olszyny!
Brzozy, wierzby i olszyna.
Olszyny, panie!
Jaki to jest rodzaj drzewostanu? No dobrze, liściasty, liściasty, mieszany. Ale jaki to jest te gatunki, które
Bagniaste! Bagienne jakieś takie.
No ale nazwę.
Krzakowe.
Jak nazywa się te lasy? Łęgi. To są łęgi, tak? I dolinę rzeczną porastają łęgi, ale też spotykane są na przykład z dominacją, troszeczkę tam w oddali widać, takie skupiska dominacji olsza czarna, dominacją olszy czarnej, czyli jaki drzewostan?
Olszynowy.
Bagienny.
Olszyny, tak? Czyli olsza. I olsy też w drzewostanie Drwęcy występują.
Ja idę do przodu, bo tam mnie zagadują.
Za niski jesteś, Fryta.
Się odejmę od ciebie. Seksowny jesteś na tej drabinie.
Fryta najpierw bij tego gwoździa, później po.
To są za duże.
Na wylot przeszło.
Masz Patrz, taki jest.
Chodzi, tu i tu i starczy.
Weź, bo tu kilka poleciało chyba.
Ja.
Ja chcę. Wyżej.
Dobra, wchodzimy. Działa!
Dawaj, Fryta.
To ja wchodzę, bo ja mam młotek.
A gdzie ty?
A on ma głowę.
Ale trzymaj to.
Fryta może tak gdzieś wyżej.
Ja też mam młotek.
Ej. Jak tu idzie wchodzimy, proszę pana.
Trzymaj.
Które drzewo?
On ma lepszy.
Tam na tamtym, proszę pana.
No właśnie, tam to będzie najlepiej.
Tamten duże.
Całkiem nie wbijaj go. No wisi chyba. Nie spadło, to wisi.
O ty kurde!
Dobra, tam też?
Jak ty to twoje zaczepiać? Tada! Na gałęzi!
A na gałęzi może być zawieszone? Nie, połami się.
Tu możesz gwoździa wbić. Tu wbij gwoździa sobie, bo jest duża dziura.
To
Nie, czemu wziąłeś? Ale gwoździa potrzebuję.
Gdzie są gwoździe?
Ej, kto ma gwoździe?
Daj, daj.
Wyciągnij z pięć i trzymaj.
Takiego?
Tylko słuchaj, jak wbijasz gwoździa pod okosem w dół wbijaj tam. Dobra. No. I lepiej wisi później.
Ostrożnie. Żeś nie spadł.
W ręce się nie wali.
Michał, obejrzyj się w tą stronę.
Nie chyba.
Dobrze.
Nie!
Tam dalej możemy pojechać i wtedy.
Ej, jedziemy jeszcze dalej, proszę pana.
Wszystkich w jedno miejsce nie.
Kawałek dalej jeszcze.
Chyba na tą brzozę jeszcze z jednego.
Osiedle robimy, może na tej brzozie.
Tu może.
Albo na tamtą.
Na tamtą brzozę, nie?
No.
Osiedle mieszkaniowe budujemy!
Niemiec płakał, jak sprzedawał.
A, dobra. Spokojnie. Nie, za mały.
Gówniarka. Nie na, tylko...
Mam nowiutkie mieszkania do sprzedania, kto chce?
Trochę te budki wiesz?
Za ile? 30.
Nie zdążę dobrego zdjęcia zrobić, już jest budka przywieszona. Daj wyjść.
Teraz dalej jedziemy?
No daj jedno ci pomogę.
Nie właśnie, daj młotka.
A wiesz, dlaczego to jest? Uwaga, to jak najwyżej. I może na większe drzewo, bo to szkoda, bo to jest dla nietoperza, tak?
No.
To i...
Dobry wejdzie.
To da radę, proszę pana.
To wejdzie, bo to jest płyta, to wejdzie. A zobaczcie jeszcze tutaj pod spodem, chłopaki. Bo jak się nie zastanawiacie, co wy w ogóle wieszacie, tak? Jest specjalnie wejście, tak?
To ja wiem, ja wiesz, bo to robiłem.
Bo ty robiłeś to, Paweł, tak? Ale tu jest wejście dla nietoperza, tak? I nietoperz ile komarów je?
15 minut i budka zrobiona. To ile?
Dziennie kilka tysięcy komarów, wiecie o tym czy nie?
Ile?
Kilka tysięcy komarów
No, ciekawe skąd bierze te komary.
A przy tego gówna tyle lata.
dziennie, dzięki takim budkom może być mniej, tak?
U mnie na podwórku dużo lata, to może przyjść. Chyba zakoduję się.
Komarów. Proszę się zastanowić, co tego, dlaczego to robimy, tak?
Ty!
Trochę na większe bym wolał te drzewa, bo...
Dobrze będzie.
Nie, może być.
Przejdzie na mój ród.
Trzymam to, żeby się nie zładować.
Idziemy na dół?
Ty na to pan powiesi, na to drzewo!
Poczekaj, to ty mnie nie pchaj.
Dasz radę? Czy ja wejść, co? Może ja wejdę, co?
Masz to, ej, masz to.
Uważaj, tylko delikatnie, żebyś nie spadł, jak...
Tam też chyba trzeba. A nie, jest jakaś dziura.
To ma gwoździe.
Na dwie, masz na dole też.
Ja mam. O, ciekawe czy...
Na dole też nie?
Widzieliście go?
Później zagniesz go do góry, tak?
O, dobra, masz, powieś.
Paweł, na dole też będziesz oglądała.
Nie będzie.
Jeszcze tu masz, czekaj, bo jeszcze jedna jest dla bezpieczeństwa.
Do góry weź, no właśnie, i do góry go zagnij, bo to ładna budka jest, tak? To jest bardzo ładna budka.
No tylko jak...
Tylko przegnij na bok, tak? Żeby ten gwóźdź nie wypadł. On nie jest za duży, także drzewa nie uszkodzi. Chyba.
Dawaj, gnie, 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 dawaj, wal, wal!
Dobrze. Dobra, delikatnie, delikatnie, delikatnie.
A nie w tą stronę, zagęsi spada, odchodzi.
Poczekaj.
Do góry byś musiał.
Ale w którą?
Nagrywaj tam dół.
Tutaj.
Ja pierdzielę, całe buty będą widzieć.
Tutaj może, co? Dajmy, o właśnie,
Śnieg pada!
Tutaj damy.
Uwaga, leci.
Tam wiszą właśnie dwie.
To jest ładne drzewo.
Brawo!
No i tutaj, tu może.
Biłeś?
Tak, proszę, ja ci biję.
Trzymam.
Pokażę.
Ale jakie już powody wymyślał, nie?
Tu się boję pana.
Masz z tego, ale to nic, to no, lata jeszcze, lata. Tam troszeczkę.
Ale nie byłem.
Bardziej z tej strony, tak może tutaj, wiesz, żeby...
Gdzie?
No, tak wzdłuż ulicy może. Ta jedna niech jest trochę bliżej. Ta jedna może być, tak?
To już tutaj wysoko.
A może być.
Czekaj, Michale. Na głowę mu pan kask założyć i pan się kręcił.
Co te piaski? Jak ja tego nie lubię.
Proszę pana, do przodu pan były.
Młodnik, widzicie, był, tak? Teraz zobaczcie, starorzecza. Po prawej stronie starorzecze. Łacha tak zwana, tak?
Nie wiedziesz, nie wiedziesz.
Potem będzie, że do kadzidła w kościele dosypane.
Za dużo kadzidła.
Ja wiem, po co ty zostałeś tym.
Ja też.
Ale mnie to zatrzymało.
Siło na koła i szedł.
Czym ciągnikiem?
Tak? Jak ja nie lubię takiego wolnego tempa, nie?
O, jak ja nie lubię jeździć z chłopakami. Którzy są tacy szybcy. Cała nadzieja w panu Jacku.
Przód wolniej.
No,
Chyba niekulturalnie musimy.
Nie?
Też się zgadzam.
Nie, nie.
Nie!
Ja książek nawet.
To wolicie dla czystości.
Tak, wolimy obejść całe jezioro, byle nie iść do szkoły.
To wolimy w ogóle cały
A może przepłyniemy przez środek?
Ja mogę wszędzie zbierać, ja mogę nawet do Kurzętnika jechać jeszcze.
I na samych gaciach ucop.
Panie dobrodziej.
Kuba, tam jest ławka za nami.
Świątecznie będzie.
Nie, bo tam tym będzie na ciebie leciał. Sernik, siadaj tam, bo tam
Proszę pana, można zobaczyć za kijami?
Słuchajcie, tutaj podziękować panu Wasieckiemu. Panowie, podziękować, bo rozpalił to ognisko, cały czas nam pomaga. Pomagał. I oklaski, tak? I proszę cię częstować kiełbaskami. Tak?
A reszta to
W ogóle się, tato w ogóle się wypakowałem tamtego tygodnia czwartek. Kiełbaskami.
Czekaj, idę kija.
No patyczki musicie sobie zorganizować, no ej.
Słuchajcie, to kiełbasy załatwiliśmy wam, ale nie będziemy jeszcze kijków, tak? Tutaj obok leżą, proszę sobie, nożyki mam. Jakbyście chcieli nożyk, to zaraz...
No bo ja tu siedzę, ten mi kręci.
Bo mokry jest i to, ja będę
się nie pali.
A ketchup pani ma może?
No nie, ketchup już byłoby za ciężko. Tam chleb był, nie? Tam, na rowerze byłoby za ciężko. A to tak chleb na rowerze.
Fryta, masz fajne coś na włosach.
No. Te białe od tego.
A ja pani mogłem wędki, żebym sobie ryby uwędzili. Ale nie, bo jest zakaz, nie?
Nie, już nie, bo ma...
A czemu?
Czemu zakaz?
No bo nie.
Jaka paróweczka.
No ale wieje. Jak panie, wybrali jej nazwę na Rybkow, na ten, tutaj na jezioro?
Tak. Tak.
Jaką?
Wyrobisko Nielbark.
Wodę znaleźć. Nie. Proszę pania, musi sobie wodę znaleźć.
Dużo jej wokoło.
Ziemniaka, bo mi wieje prosto w oczy.
Co byś chciał? Skaczę na bombę.
A ja on wie, ale ja jednym
A ja bym se popływał.
Jeszcze go kamieniem.
Weź tak obkręcaj.
No jak to takim umysłem. No to wiesz jak tam daje.
Kuba. Daję mu.
Tak.
Miałem, ale zostawiłem w plecaku, bo pani kazała mi plecak do szafy.
A nie pomyślałeś, że masz to.
Uwaga, wszystkie śmieci koło ogniska, które są i wszystko do worka. Naokoło będziemy za chwileczkę sprzątanie, tak?
No pewnie, że nie.
Po to tutaj przyjechaliśmy. Proszę woreczki, tak?
Swoje zrobiłem. Łapiemy się za woreczki.
O, chusteczkę znalazłem! Ale jestem fajny. Weź tą płytę, bo się stara. Siemiak! To ty byłeś, ja wiedziałem, nie?
Ej, brawo!
Wiedziałeś to. Ej, Wola, czekaj, ja tam wejdę, to ten.
Patrz, za woreczek miała.
Ja na ciebie nie będę chodził tam. Buty mi się rozstają.
Bebo.
O, patrz, papierek.
On ochroni na ubranie.
O, daj mi tu! Daj! Nie łudź się, że pełne.
Nie skąpać się tam.
No, dwa razy. No i nie! Skąd ty tu chcesz jakoś? To masz spodeczki jest fajny.
Pan patrzy! Boję się, że wpadnę, ale nie poddaję się. Idę
Fryta, gdzie jesteś?
Freda!
Patryk, masz żyłkę? Od puszki. Po kukurydzy.
Słuchajcie, tam w oddali, co tam tak słychać?
Mewy, śmieszne.
A wiecie, że tam jest rezerwat, czy nie?
Wiem, bo wchodzić nie można. Teraz nawet łódką nie można.
One nawet nie wpuszczą. Ale...
Masz! Śmigus.